Sheryl Sandberg, która jest dyrektorką operacyjną Facebooka, powiedziała o tej książce, że bardzo żałuje, że nie miała takiej książki, kiedy była dziewczynką, bo może byłoby jej trochę łatwiej. I ja naprawdę muszę się z tym zgodzić. Ja też żałuję, że nie było takich książek, kiedy ja byłam wczesną nastolatką, dorastającą dziewczyną, bo książka Pewna siebie dziewczyna, jak mądrze ryzykować, akceptować porażki i być szczęśliwie niedoskonałą, autorstwa Katty Kay i Claire Shipman. Od razu powiem, że to są dwie naprawdę wielkie dziennikarki. Jedna, która pracuje dla BBC Ameryka, druga, która też w najważniejszych programach telewizji amerykańskiej od lat, od lat pracują. One napisały książkę, która, no kurczę, dodaje pewności siebie. Ja przeczytawszy ją, mam wrażenie, że sama skorzystałam, chociaż to nie jest książka targetowana <laughs> dla osób przed 40, raczej po 11-12 roku życia, tak bym mniej więcej myślała. Książka, która mówi o tym w bardzo klarowny, bardzo zabawny, ale też bardzo, bardzo mądry sposób, jak zyskać mądrą pewność siebie, co jest bardzo trudne, kiedy jest się dziewczyną, naprawdę. Jak z niej korzystać w sposób odpowiedzialny, w sposób sensowny, jak nauczyć się przyjmowania porażek, jak pozbyć się takiego gdzieś tam w tyle głowy nieustająco szepczącego nam jakieś złe słowa wewnętrznego krytyka perfekcjonizmu. Książka napisana jest w formie takiego poradnika. Mamy tam absolutnie całe spektrum różnych zagadnień, od przykładów z życia, przez quizy, pytania i odpowiedzi, takie punkty do refleksji nad tym, jak ja bym się zachowała w danej sytuacji. W dodatku ta książka ujęła mnie tym, że <laughs> mniej więcej 30 stron, tak, nie przesadzam, jak nie więcej, to bibliografia i różne odnośniki dotyczące źródeł, z których autorki czerpały wiedzę na temat najróżniejszych podpunktów tej książki. To są rzeczy, do których mogą dorośli zajrzeć, skorzystać i naprawdę dużo się dowiedzieć. Więc jest to książka, którą ja z jednej strony polecam oczywiście dziewczynom, dziewczynkom, ale z drugiej strony myślę, że nie byłoby źle, gdyby po tę książkę sięgnęli na przykład nauczyciele i nauczycielki, żeby móc z niej korzystać na lekcjach wychowawczych, żeby po tę książkę sięgnęli też rodzice, żeby mogli w dobry sposób rozmawiać ze swoimi dziećmi. Wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo wartościowa książka i no, <laughs> mnie się naprawdę strasznie podoba rozdział o perfekcjonizmie, który tutaj jest nazwany, jest tam napisane w ten sposób: zapomnij o definicji słownikowej, perfekcjonizm to naprawdę okropna choroba. No tak, no coś w tym jest. Każdy z nas ma o tym jakieś pojęcie. Bardzo polecam Państwu tę książkę. Sięgajcie, czytajcie i polecajcie ją swoim dzieciakom.